Cześć! Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. To jest kanał Siecioweczka, ja mam na imię Iwona, a do dzisiejszego odcinka przygotowałam mierzenie sukienek ze sklepu Medicine. Będę mówić Medicine, tak to wymawiam, nie wiem czy poprawnie, ale niech tak zostanie. Mam siedem różnych modeli, także co? Zabieramy się do mierzenia. Mam na sobie pierwszą sukienkę. Od razu powiem, że mam na sobie rozmiar S. Sukienka jest wykonana w stu procentach z wiskozy, więc powinna być w miarę przewiewna. Ta wiskoza nie jest taka standardowa, ona ma taką jakąś ciekawą fakturę. Jest taka trochę śliska. Ciężko, ciężko mi to określić, ale też nie jest gruba, więc splot też nie jest taki gęsty, więc tutaj z przewiewnością powinno być ok. Dzisiaj na dworze mamy trzydzieści trzy stopnie, więc jest mega gorąco, więc od razu też będę Was informować, czy w sukience jest, wiecie, tak duszno, czy się w niej pocę, czy jest ok. Na razie jest w porządku. Według mnie ten materiał jest nawet taki, taki wiecie, w fakturze dość chłodny. Bardzo mi się podoba kolor tej sukienki. Na tej sukience jest grafika w kwiaty, ale to nie są takie typowe kwiaty. One są takie troszeczkę roztarte, rozmazane. Ogólnie krój mi się bardzo podoba. Jest tutaj takie z przodu fajne marszczenie i jest to, powiem Wam, gumka oparte na gumce, więc spoko. Na dole mamy falbankę poszerzającą sukienkę i długość taka delikatnie przykrywająca kolano. Rękawki też mają wstawione marszczenie. Mamy zamek z boku, więc musiałam ją nałożyć przez głowę. Od razu niestety troszkę fryzura mi się zepsuła. Leży na mnie całkiem dobrze. Wam tylko w plecach mam tak jakby trochę za dużo materiału, bo mm, tworzy się tam taka, taka opadająca fałdka. Dekolt sukienki jest mega głęboki.
Także dla dziewczyn z większym biustem może to być pewne utrudnienie. U mnie nawet przy tym dekolcie widać trochę kawałek biustonosza, więc musimy tutaj zakładać taki mocno wycięty biustonosz. Ewentualnie można nosić ją też bez biustonosza, bo sukienka nie prześwituje, ale też nie ma tutaj wzmocnio-, nie jest wzmocniona innym materiałem podszewkowym.
Whoa, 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 whoa. On fire.
Lecimy z kolejną sukienką. Ta jest nieco inna, właściwie zupełnie inna niż pierwsza. Ma fajnie wycięty hiszpański dekolt. Powiem Wam, że ten dekolt jest zrobiony na gumce, ale takiej bardzo delikatnej gumce. Nie uciska ona ramion, ale mimo wszystko się trzyma na swoim miejscu. Bardzo mi się to podoba. Z taką gumką można byłoby naprawdę przechodzić cały dzień i, i nie jest to jakieś uciążliwe. Także duży plus, fajne rękawki, takie trochę bufiaste, zakończone gumeczką, można je troszeczkę jeszcze wyciągnąć, ale wydaje mi się, że ładnie wyglądają, tak trochę podwinięte nad łokieć. Ja mam na sobie rozmiar S, jest to sukienka w stu procentach z wiskozy. I ta wiskoza jest taka klasyczna, cienka, ale mimo to sukienka nie prześwituje i wydaje mi się, że to dzięki temu, że ma tak intensywną kolorystykę. I co mi się też właśnie bardzo podoba w tej sukience, to ta kolorystyka. Są to takie kwiaty porozmazywane. Bardzo fajnie to wygląda, bardzo ładne połączenie kolorów niebieskiego, żółtego, wszystko jest takie intensywne, bardzo modne w tym sezonie. Sukienka ma długość, jak dla mnie, midi, do połowy łydki i jest zakończona taką dużą falbaną. W pasie mamy gumkę, więc i to taką dość delikatną, że nie uciska mi pasa. Rozmiar S uważam, że jest na mnie dobry. Leży całkiem ładnie, nie ma kieszeni i nie ma podszewki. Jest cieniutka, na upały idealna i naprawdę fajna sukienka według mnie na co dzień.
Założyłam kolejną, już trzecią sukienkę. No ta jest dość oryginalna sukienka. Ma taki ciekawy wzór. Materiał to jest sto procent bawełna i wygląda trochę jak tetra. Pomyślałam, że ta sukienka może być niezłą opcją na przykład jako sukienka do pracy, ponieważ ten krój jest taki no, dość, dość formalny jak na lato. Ja mam na sobie rozmiar X S i jest dość szeroka ta sukienka, ale myślę, że ten rozmiar jest ok, bo z założenia to jest taki szeroki krój. Na pewno wiele razy widziałyście w tym sezonie właśnie takie kroje, nawet ja sama pokazywałam już sukienki o tego typu kroju, więc nie powinno to być żadne zaskoczenie. Dzisiaj mamy bardzo gorący dzień i muszę przyznać, że tak jak się zapięłam w tej sukience po samą szyję, to jest mi, no, jest mi trochę w niej ciepło. To jest jednak tetrowy materiał i ta bawełna dość grzeje. Ogólnie, no, wygląda jak, sami widzicie jak wygląda, więc myślę, że każdy powinien e, ocenić ją według własnej miary. Ma dobrą długość, taką idealnie zakrywającą kolano, ale nie jest za długa, więc też aż tak mocno nie obciąża sylwetki.
Nałożyłam kolejną sukienkę i muszę przyznać, że jest to bardzo oryginalna sukienka. Naprawdę ma bardzo ciekawy krój, ale też ma swoje minusy, o których za chwilę powiem. Tak, przede wszystkim krój podoba mi się tej sukienki bardzo. Jest no, taka, wiecie, taka bardzo strojna ta sukienka i mm, na pewno można byłoby ją wykorzystać na, załóżmy, jakąś imprezę. Na co dzień, no może jest taka trochę zbyt strojna, taka trochę zbyt krzykliwa. Chociaż jakby ją dobrze dostylizować na przykład do jakichś sportowych butów, to mogłoby to mieć jakiś sens. Kolor świetny, takie tie-dye, naprawdę ładnie to wygląda. Materiał, no jest tutaj sto procent poliester i muszę przyznać, że to jest taki średni poliester, jeżeli chodzi o materiał na sukienkę, ponieważ jest on bardzo gęsto tkany i no wręcz czuję, jak ta sukienka przykleja mi się do pleców, więc nie jest to zdecydowanie oddychający materiał. Na pewno można, może się sprawdzić właśnie w miejscach klimatyzowanych, gdzie nie potrzebujemy aż takiego komfortu. Sukienka ma w dwóch miejscach podszewkę, czyli od pasa w dół. Jest taka podszewka z siateczki i w rękawach, natomiast tutaj w okolicy klatki piersiowej i na plecach nie ma tej podszewki, jest tylko jedna warstwa materiału. Nie jest to sukienka przeźroczysta, dół jest bardzo pokombinowany, ma marszczenie na prawej nodze, ma też marszczenie z tyłu, lecące po środku i co fajnie nam też podkreśla pośladki. Rękaw jest bardzo ładnie zrobiony, bufiasty, naprawdę wygląda to niesamowicie. Sukienka nie ma rozporka i nie zrobimy w niej dużego kroku, więc trzeba uważać. Jest zapinana na zamek z tyłu, który jest naprawdę dość, dość długi i możemy spokojnie sukienkę nałożyć wciągając od dołu, więc tutaj jest super.
Whoa, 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 whoa.
Whoa, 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 whoa. On fire.
Mam na sobie już piątą sukienkę. Muszę przyznać, że ta sukienka nawet bardziej podoba mi się na żywo niż na stronie internetowej. Ma bardzo ładny materiał, taki trochę z satynowym wykończeniem. Jest to w stu procentach wiskoza. Sukienka ma podszewkę, ale tylko od pasa w dół. Tutaj góra jest jednowarstwowa. Ja mam na sobie rozmiar S i jest na mnie niestety za duża ta sukienka. W pasie jest zdecydowanie za szeroka, wręcz mi opada do dołu. W ramionach, nawet w ramionach mogłaby być troszeczkę węższa, ale krój ma całkiem fajny. Na takie chłodniejsze letnie dni jak najbardziej powinna się sprawdzić, ale myślę, że ona też się sprawdzi na wczesną jesień, na przykład do ramoneski, do jakichś takich bardziej jesiennych butów. Powinna być jak znalazł. Ten model jest teraz aktualnie na wyprzedaży i można ją upolować w całkiem dobrej cenie. W pasie ma gumkę dość delikatną, więc nie powinna być uciskająca. Tak samo rękawki są wykończone gumką. Sukienka nie ma żadnego zamka. Jest ona długości według mnie maxi i naprawdę całkiem ładnie się prezentuje, tak typowo kobieco.
Oh, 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 fire. Whoa, whoa, whoa.
Kolejna sukienka, już przedostatnia. Ta się nieco różni od całej reszty, a to dlatego, że jest jednolita, ale jednolita w intensywnym czerwonym kolorze. Bardzo mi się spodobała i według mnie wygląda naprawdę fajnie. Jest to taka długość między midi a maxi. Na wyższych dziewczynach to będzie na pewno midi. Na mnie już ona jest naprawdę prawie do kostki. Ale sukienka jest, mimo swojej długości, jest naprawdę wygodna. Ja mam ją w rozmiarze S i ten rozmiar jest na mnie nieco za duży. Znaczy w pasie jest w sumie gumka i, i ta gumka trzyma tą sukienkę, więc ona nie opada. Chociaż myślę, że spokojnie X S K też by na mnie była dobra, ale góra jest na mnie za szeroka i te pachy są jakieś takie za luźne, tak według mnie zbyt mocno wycięte, żeby troszeczkę tutaj było to mniej wycięte, to zdecydowanie lepiej by się to układało, a tak niestety no, miejscami widać biustonosz i jakoś nie wygląda to do końca dobrze. Sukienka ma bardzo dobry, naturalny skład. Jest tutaj w składzie siedemdziesiąt jeden procent wiskozy, szesnaście procent lnu i trzynaście procent bawełny. Chyba tak to mniej więcej leciało, więc naprawdę fajnie. Ale ten len czuję w składzie, bo trochę mnie on tak, tak szczypie. Nie ma podszewki, ale też nie jest przeźroczysta. Materiał jest taki idealny na grubość, nie za cienki, nie za gruby, ale też nie powinien być dogrzewający.
Nałożyłam już ostatnią sukienkę. Mam ją w rozmiarze S i myślę, że ten rozmiar jest na mnie dobry. Jest to sukienka wykonana w stu procentach z wiskozy, takiej cieniutkiej wiskozy, więc na upały jak najbardziej powinna się sprawdzić. Jest naprawdę mega przewiewna, ale też jest to cieniutki materiał i sukienka nie ma podszewki. Mimo to ma dość taką barwną kolorystykę i to maskuje nam też prześwity, ale na wszelki wypadek lepiej pod nią założyć bieliznę cielistą. Sukienka ma dość prosty krój, taki można powiedzieć standardowy. Widziałam takich krojów naprawdę wiele i jak do mnie przyjechała, to muszę przyznać, że jak za pierwszym razem nałożyłam, to trochę się nawet zawiodłam, że ten krój jest taki prosty, że nie ma tutaj naprawdę nic pokombinowanego. W pasie mamy gumkę dość delikatną, nieuciskającą, idealnie dopasowaną do moich wymiarów. W rękawach też mamy gumki. Dekolt jest jak dla mnie idealnie wycięty. Naprawdę nic tutaj mi za dużo nie pokazuje. Sukienka ma też według mnie bardzo fajną kolorystykę. Bardzo mi się spodobała na stronie internetowej, dlatego też ją zamówiłam. Jest to świetny model do pracy, ponieważ mamy tutaj połączenie klasycznego kroju, a zarazem nasze wszystkie walory są fajnie podkreślone.
Whoa, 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 whoa. On fire.
Na zakończenie chciałabym troszeczkę podsumować moje zakupy. Zamówiłam ogólnie wszystkie sukienki, które wpadły mi w oko i które czymś zdobyły moje serce. Bardzo spodobała mi się kolorystyka sukienek i wzornictwo. Kroje są różne, różnie na mnie leżą, ale to też jest fajne, bo mamy naprawdę duży przestrzał, jeżeli chodzi właśnie o krój sukienki i możemy sobie coś wybrać. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy któraś sukienka Wam wpadła w oko. Ja muszę przyznać, że najbardziej mi się spodobały te dwie pierwsze sukienki. Także czekam na Wasze komentarze. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Także widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Pa, pa!
Yeah, yeah.